Dzień dobry, szalom, witam wszystkich bardzo serdecznie, znajomykrolik z tej strony, imperialistyczne, syndykalistyczne, wataszkowe, stalinowskie, tak zwane y, Totalen Kriegi, endzigowe na scenariuszu tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, mamy już czterdziesty czwarty, ale ten czas zapierdziela na tej wojnie totalnej, hehe. Y, zaczynaliśmy gdzieś powiedzmy na takiej linii frontu, więc całkiem sporo odpuszowane, całkiem sporo. Myślę, że całkiem spoko wychodzi, także myślę o łapkach w górę i soczystych komentarzach, także przechodzimy do dalszej części soczystego Totalen Kriegu. Dobra, panie Watutinku, pokaż się pan zdrajco narodowy. Panie Watutinku, ja mam dla pana specjalne zadanie. Zostaw pan, o możesz jeszcze jedną tą jedną... Nie, dobra, szkoda czasu. Szkoda czasu, bo ja mam ambitne plany. E, bardzo ambitne plany. E, chodź tym Watutinkiem tutaj. Chodź tym Watutinkiem tutaj, zaraz coś pomyślimy, zaraz coś, coś poszpącimy, pokręcimy. No wy tutaj się ładnie rozlewajcie, bo są dwie opcje. Albo lecimy prosto na Berlin, ale zajęcie Berlina nam chyba nic nie da. Chyba że to spisuje ten, konferencja pokojowa oskryptowana się odpali. Ale jakbyśmy teraz spisowali Niemcy, to byśmy nie dokonali y, zbrodni wojennych i nie zatłukli tych wszystkich biednych Niemców w kotłach. Dlatego to, co chcę zrobić, to na razie olać Berlin, tylko po to, żeby polecieć tędy, gdzieś tutaj i przez te y, Karpaty albo ewentualnie równiny węgierskie przebić się i zrobić gigantyczny kocioł na całą Białoruś, Ukrainę, Polskę i choler, cholipka jeszcze wie co. Żeby tych Niemców tak zyk-zyk, nie? Bo patrzcie, pierwsza wojna światowa, problem Niemców. Druga wojna światowa, znowu te ścipskie Niemcy. A jak zabezpieczyć się przed trzecią wojną światową? No pozbyć się Niemców. No to my właśnie, Stalin to jest ojciec narodu, ojciec Europy, założyciel Unii Europejskiej, Sowieckiego Sojuzu, więc no on myśli przyszłościowo, tak? Myślimy przyszłościowo. Dawaj Watutinka, dawaj nasze dywizje pancerne. Ten no pusty Gdańsk, a wy stoicie i się patrzycie, no. Przecież to jest skandal. To jest skandal. I przestań tej Warszawy puszować, bandyto jeden. Um, wiesz co, panie Tuchaczewski, ja nawet mogę panu tak zrobić, żebyś pan jeszcze bardziej tej Warszawie zapomniał, nie? Okej? No. Ewentualnie ręcznie będziemy puszczać, bo pan mi znowuż przepalasz sprzęt, że tak powiem brzydko. Gdzie jest Watutinek? Watutinku, gdzie jesteś? Jedzie Watutinek, jadą Watutinki, jadą Watutinki. Bar- o, Mińsk do zdobycia. Dawaj Mińsk, lotnisko sobie zaweźmiemy. O, cyk. Tuchaczew, znaczy Trocki robi swoje, czyli trzyma linię frontu. Sofia trzymana, Bukareszt trzymany, Niemcy od Ropii odcięci. Tutaj droga linia y, cieniutka jest, ale jest. A wiesz co, panie Tuchaczewski, weź pan sobie na wstrzymanie. Bo w wielu miejscach pan puszujesz bez sensu. No właśnie. Y, tu cyk, cyk, cyk. Leć, a ty się cofasz? A ty się cofasz? Czemu ty się cofasz, jak ty masz atakować? To chyba coś niezrozumiale. Weź tylko skontruj Warszawę, żeby tutaj wyrównać Wisłę. Mhm. O. Wy się znowu, ej, wy się znowu cofacie. No gdzie nie spojrzysz, nasze dywizje się cofają. Skandal. Skandal i wstyd. Co z tym Mińskiem? Jak zatrzymacie tego traka, To Mińsk powinniście zdobyć. Ale nie wy, dzbany. Mieście iść do tego Mińska. O, cyk. Coś ten deseń. No i subcio. No i subcio. Oni się wypuszowali stąd znowu. Dobra, Watutinek przyjedzie, to to ogarnie. Wzdłuż Wisły będziemy Watutinkiem. O, Brzeście Litewskie. Bardzo dobrze. Znaczy te polskie Brzeście Litewskie, bo jest jeszcze francuski Brześć Litewski. Tam gdzie się nie, niecni Galowie bronili. No i zdążył wjechać tym zmeszkiem do tego. Zdążył bandyta daszowy. Dorzucić więcej pichoty. Mm, w tej piechocie zaczyna brakować sprzętu powolutku. Powolutku. Powolutku sprzęciku zaczyna brakować. Dobra, Brzeście Litewskie. No Watutinku, dawaj, bo my tu wszyscy czekamy. Tuchaczewski się zatrzymał tylko po to, żebyś... O kurde, ty, no nie no. Dobra, puszuj dalej. Adi bardzo chce. Adi bardzo chce, żebyśmy puszowali w stronę Berlina, ale ja nie chcę w stronę Berlina, ja chcę w stronę Rumunii, no. Adi, nie współpracujesz. Nie tak się umawialiśmy. Panie, panie Adolfsławie. Nie no, lecimy tędy, bo to są te polskie równiny, a to są jakieś bagna, góry, jakieś białoruskie, litewskie, widać, że syf totalny. O, jadą nasze tetki. Nice. I przy okazji trochę tetki się nadrobiły, nie? No, już tylko dwieście na minusie. Co to jest dwieście tetek na minusie? Mm. <laughs> Niemieckie czołgi pierwszowojenne. Zawsze mnie to śmieszy. Co, nie zdobyliśmy tego Mińska, bo tu jest Panzer Division, ale to są medy. Moderate Support Weapons, nice. Um, to jest cztery sześć, to raczej tego nie chwycimy. Um, ale możemy dalej robić to, co nam Bozia przykazała. Okej. Więcej, więcej jugosłowiańskich partyzantów, którzy nie mają planów na przyszłość. Bo raczej tej przyszłości mieć nie będą. Mm. No kawalery na przykład możesz kąsnąć. Okej. Tu jakoś tak na słowo honoru się to wszystko trzyma. Możecie sobie dopomóc, towarzysze. No właśnie, żeby wyrównać linię frontu. O właśnie, cyk, cyk, cyk. Malutkimi kroczkami wejdziemy do Berlina. Tu jest cały czas ten, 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 ten wypierdek, którego nie jesteśmy w stanie spuszować. Dobra. Są czołgusie? Są czołgusie. Niech one sobie organizację połapią. Niech one sobie organizację połapią i zaraz pomyślimy. I zaraz pomyślimy, jak my chcemy to zrobić. No dwoma pancernymi będzie raczej dość topornie to puszowanie szło. Ale innego wyboru nie mamy. Gdzie jest druga pancerna? Skrada się. Nieśmiała ta pancerna jest. Sprzęt od Tuwińskiej Republiki Ludowej. Dobrze, dobrze, że się przypomniałeś, Żbiczku, bo ja cię miałem chyba anektować. A, czekajcie, bo wszystkie samoloty zostały... <laughs> Ale te nasze piękne skrzydła lotnicze. <laughs> Wszystkie samoloty zostały na Krymie. Nie tu, dzbanie.
Tu. To? Wszyscy jesteście już podpięci? O. Ty. Dobra, wy wszyscy podpięci. Do Watutinka. Eee, dobra, sopa C R D, sopa C R D. To zrobimy tak. Zrobimy tak. Dobra, pancerne jadą przodem, piechota z tyłu nadchodzi. No i zarąbiście. Może faktycznie nadużywanie force ataku powoduje, że te dywizje wypalają sprzęt, no ale nie po to gramy ruskimi, żeby nie robić force ataków, tak? Z zwłaszcza na dywizjach... O Jezus. No, przyszedł Niemiec już popsuł zabawę. Ale z piechotą powinniście to spuszować. Okej, dzień dobry. Jedź dalej. Ajsik. A ty gdzie się wybierasz, żbiczku? W ten sposób. Nawet w ten sposób możesz zrobić. O, najsik. Też możesz go kontrować. Okej, dzień dobry. Piechotę wrzuć tu, ty jedziesz za nimi. Nie, ty się nie wycofuj, ziomek. You have to push. Okej. Tuchaczewski na razie grzecznie... Kur... No dobra, podejdziemy do, do Odry tylko podejdziemy. Tak lekutko do Odry podejdziemy, żeby Adi czuł parcie, nie? Żeby Adi czuł parcie. Warszawę sobie otoczymy, poczekamy, aż Polaki się zbuntują. Mhm. Będziemy się przyglądać. Może Niemcom jakiś sprzęt podrzucimy, jak będą z Polakami walczyć. Myślimy przyszłościowo, myślimy przyszłościowo, pozbędziemy się całej polskiej opozycji. No właśnie. Proszę bardzo, niemieckie lajty. Dobra, leć jak, jak najdalej. Jak najdalej. Jak najdalej leć w żbiczku. Mhm. To jest jakiś mikrokociołek możemy zrobić. Zróbmy, zróbmy. Cztery dywizje odcięte to zawsze tam Adiego wkurzy, będzie coś krzyczał. Ja, moje dywizje! Potem sobie narysuję dywizję w zeszyciku i będzie je wysyłał na front. Niewidzialne dywizje. Ale spaczeńcy imperialiści tak mają, dlatego zając wysyła niewidzialne dywizje pancerne. Halo, proszę puszować. Keep pushing. Dobra, traczki. Ciekawe, jak daleko zajedziesz. No do samej Rumunii cię chyba nie dociągniemy tym pushem, bo piechota nie nadąży. Tak mi się coś wydaje. Mm, przydałoby się coś, żeby tutaj Wisłę pokrywać. Ty masz bojowe zadanie piechotą, pójść tędy i tutaj pod Kraków się zakraść. Bo teraz będzie problem taki. O, Warsaw Uprising! He! Warsaw Uprising. Mówiłem, żeby poczekać. Operacja od Market Carried Out. A, to jest, żeby przejąć ten, władzę na Węgrzech i Horthyego obalić i wprowadzić tam tych spaczeńców swoich. Okej, interesujące. Warsaw Uprising, cześć Żbiczku. Good luck to them. A, to jest nasza dywizja. Polish Milicja. Eee, mamy jakiegoś polskiego generała? Budionny, Popow, może Budionnego damy? O, Stalina da. <laughs> Stalin będzie to osobiście dowodził powstaniem warszawskim. Boże, będę smażył się w piekle. Jak ci Polacy walczą, nasi stoją, przyglądają się. No, my mamy ważniejsze sprawy niż jakieś tam polskie powstania, imperialiści. No, my tu sobie lecimy Ukraińców wyzwalać. Priorytety, panowie, priorytety. Po co mamy pomagać Polakom, jak możemy uratować Ukraińców? No, walczcie sobie to o tą Warszawę, no. Tylko żebyście mi tu samolotami nad Warszawą nie latali, bo będziecie pomagać tym powstańcom.
No. Dobra, na razie musimy latać nad tą Polską niestety. Yy, problem jest taki, że my tu wjeżdżamy w góry, więc chciałem szybko przejechać przez te góry, zanim nas zatrzymają w, czołgami w tych górach. Bo to by było smutne, jakby nas zatrzymali. Mm, no właśnie. No właśnie, pytanie, czy Niemcy nie zaczną się zaraz ewakuować, bo to może być bardzo piękny kociołek. Może być bardzo piękny kociołek. Jak tam Polacy? Po, o, po, po, co ta Polska za Wisłę się wycofuje? Halo, mieliście tam zginąć wszyscy. O Jezus. Stalin, miałeś jedno zadanie, pozbyć się Polaków. <laughs> Nawet tobie to nie wyszło. Bilet do Mandżurii w jedną stronę, dobra. Więcej dywizji. Mm. Czekaj, e, nie to, miałem piechotę zaatakować. O właśnie, w ten sposób, dobra. Ktoś zajmuje się tym kotłem? No właśnie. Dobra. Zatrzymaj go, leć dalej. Leć do Budapesztu. Coś takiego. Ty, a może... Może aż tak? Kurde, ty, ale Rumunię trzeba będzie spisować. Zaraz coś wymyślimy. Żeby nie, nie, nie przesadzić, nie? Bo Niemcy teraz też się rozciągali linia frontu. Teraz Tuchaczewski też... Kurde, ale się boję, że Tuchaczewski mi spisuje Rosję. A my nie chcemy, żeby Adi poddał Rosję. Będziemy walczyć do... Ja chcę ten kocioł. Ja chcę ten kocioł. Tu, zając tu pienuszką i mówi, ja chcę kocioł. Dobra, Niemcy zabierają stąd powoli dywizję, widać to. Mi się rozciąga. Nie, że bot wyczuwa kocioł. Uwielbiam, jak mówicie, bot wyczuwa kocioł. Nie, on po prostu mu się linia frontu rozciąga i on próbuje to garnizonować wszystko. Rozumiesz? A zając powinien um, zadbać o to, żeby piechota nadążała jednak. Powinien jednak o to zadbać. Żeby piechota nadążała. Serio, zatrzymujecie mi tą moją jedną pancerną? Prawda? Zrób mi coś takiego. Zdecydowanie coś takiego. Jesteśmy w stanie wystawić te mausiki nasze isowe? Chodź. Wystaw tego jednego. On jest praktycznie wyposażony. Chodź, żbiczku. Pojedziesz tam. trzydzieści ka na minusie, okej. Ciapiemy dużo militarków. Słaby trochę przemysł, no ale nie mieliśmy kiedy go zrobić. No. Nie wiem, czy jak nie zajmiemy Budapesztu, to się jakaś konferencja nie odpali z Węgrami. Byłoby bardzo miło. E, to są Chorwa- Ej, to są Chorwaci. Dacie radę tych Chorwatów? Chorwaci to nie Niemcy, nie? Nie powinniśmy się martwić. Powinniśmy się martwić. Patrzę, że gdzieś mamy jakieś free prowincji do zajęcia. Jak patrzę, że do czasami mamy. Okej. Ale widać, jak spierdzielają z frontu Niemcy. Dobra, zacznijcie tu ich powoli kąsać. Mm, tu możemy jeszcze kroczek podejść bliżej Berlina. Czemu by nie? Dobra, przejdźmy tutaj, otoczymy Warszawę czy coś, nie wiem. O, rzecz ty, no właśnie po to ta piechota tu wszędzie miała być. Właśnie po to. Dobra, jedź do tego Budapesztu. Go, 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 żbiczku. Go, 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 go. Anti-tank improved, yes. Ty, nasza w ogóle piechota ma antitanki w sobie? Ma antitanki. Czekaj, my na szesnastkach dywizji biegamy?
A. Ja nigdy templatki piechoty nie zmieniłem. E? Ehe. E. To wiele wyjaśnia. To wiele wyjaśnia dlaczego. A nie, bo nam się combat width zmniejszył. Zając banie totalny. E, to mamy dużo arty w magazynach, nie? No może nie dużo. E, oj, miałem działa kolejowe zrobić. Dobra, wrzuć jedną tą. O, cyk. E, oj, <laughs> siedem tysięcy. <laughs> siedem tysięcy na minusie. Proszę, życie to nie bajka, życie to taniec, życie to śpiew. Okej, do Koszyc. Halo, ziomek, tu. No, nice. Yy, przejechaliście tędy? Najsik. Dobra, cyk, lecimy dalej. Piechotka, piechotka. Dobrze, dobrze. Do Krakowa mieliście podjechać od południa. Mhm. Się przebijamy. O, to są te forty. Ja te forty nasze magiczne straciliśmy, co my, my budowaliśmy trzydzieści lat. Tu dziś dziesiąta pancerna walczyła. Tu pod Brasowem dziesiąta górska pancerna nasza walczyła. O shit. Um, głupie Węgry. Halo, proszę uratować mi pancerną. Commonwealth of Australia capitulated. Dasz mi wjechać do Budapesztu. Proszę, żeby teraz Węgry, żeby pokarało Niemcy i żeby Węgry skapitulowały. Za to, że mi dał wjechać do Budapesztu. To było bardzo śmieszne. Nie, dobra, za chciwie trzeba było przez Rumunię jechać. To nie, to zając imperialista musiał. Musiał. Musiał na Węgry sobie wjechać. No, no i tu już stoi dywizja, która przechodziła sobie, przechodziła sobie, rozumiesz? Dobra, mamy noktowizory termiczne, jądrowe. Eee, doktrynek mamy skończony, jest? Nie, nie mamy doktrynka skończonego, oż kurde. Mhm. A i my się cofamy. Niedobrze. Werynyś dobrze. Tu się też cofamy. Halo. Skandal. Dobra, co czołgi nie zrobiły, to piechotą dopuszujemy. No, ziomek, wypadł z tego Budapesztu. Dobra, daj mi wjechać. Okej, ja, ja, to, ja to jeszcze wyciągnę. Ja to jeszcze wyciągnę. Zatrzymaj tych Węgrów. Okej. To jeszcze, wyci- jeszcze, jeszcze będą wielkie Niemcy, zaufajcie mi. Chodź tu. Tego zmeszka trzeba wyrzucić koniecznie, bo mnie zatrzymuje niepotrzebnie. <clears throat> Strasznie dużo takich dziwnych, wciskanych state'ów tu jest. Mega dużo. Mega dużo. Kurde, no powinienem teraz... O, kociołek się zrobił. Powinienem teraz na autopuszu lecieć. Ale chcę to z tego kocioł zrobić, no. Ale Niemcom linię frontu rozciągnęliśmy. <laughs> <laughs> Dobra, przepchnij to. Okej. Okay. Improve antitanki, najsik. Kurde, tu miałeś iść. No widzicie, za dużo jakichś gównianych state'ów i mi się mylą. Przejdź tędy. Eee, antiery, jest. Wejdziesz do tego Budapesztu dzisiaj, czy, czy, czy nie? O, mamy lepsze fightery. Dobra, Budapeszt zajęty. Dobra, najszybciej chyba będzie się tędy wydostać. Tu jest dużo dywizji, a tu mamy gładkie przejście. Eee, zrób kasiki. Pytanie, czy my chcemy zmieniać produkcję samolotową? Chyba chcemy. Weź to wyrzuć, bo to wstyd. Dwa dziennie, dwa i pół dziennie, przecież to jest skandal. No ale nie możemy więcej wrzucić, bo musimy karabiny nadrabiać. Czołgi i wszystko. Że nie. Um... Pesza, tak, wiem, że starą Peszę robimy, bo jest tańsza i ma produkcję. Weź to trzymaj. Albo tu przejdź sobie, o. Tu ma sorci. Gdzie są moje czołgi? To są moje czołgi. E, nasze czołgi utknęły. Czy nasza jedna... A gdzie jest, gdzie jest Mausik? A, tu jest Stalin z polskimi partyzantami. Dobra, wiem, co Stalinie zrobisz. Słowo się rzekło. Wysyłasz polskich oficerów do Mandżurii. Ono mnie broni przed Japończykami. Tak, ja i moi Polacy. <laughs> Dobra, więcej żbiszków. Upadek Nowej Południowej Walii. Widzę, że tam się... O, czołgi. Ty wystawiłeś dopiero tę dywizję, nie? Bo to bez sprzętu. Interesujące. Słowacy bronią Koszyc. Jakież to patriotyczne z ich strony. Gdy we wrześniu wbijali nam nóż w plecy. Eee... Ależ Adi nas zaprasza do tego Berlina. No skandal. Ależ nasz Adi ciągnie w tego Berlina. Chyba że ten Berlin ma być Stalingradem jego. Oj, bo tu czołg się pojawił. Okej. Rzeka. B. Trzeba to jakoś przeskoczyć. Hmm. Chcesz nas puszować. Interesujące. Idź tędy. Dobra, awans asa. A przejedziesz, zdążysz zanim ci wjadą, czy nie? Jezus, ale ty wolno jedziesz tym czołgiem. Czemu te czołgi są? To są medy, to nawet nie są heaviki. Nie, czy to są... Czekaj, bo już mi się serie mylą. To są medy. Dobra, my w tamtej serii robiliśmy heaviki. Jesteśmy też blisko wyciągnięcia ich w sumie. Tak, nie chcę nic mówić. Lecisz tu, ty pomóż tym z tej strony. Czołgi mi gdzieś w góry wjechały i nie mogą wyjść. Bez sensu. Tutaj. Okej. Dobra, tam otoczonym dalej strzela tym czołgiem. <laughs> O, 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 o! Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ja totalen Krikiolo puszę, uwielbiam takie rzeczy. Tak po prostu.
Yy, o, przebiliśmy rzekę. Wybornie, wyśmienicie. Perfekcyjnie. Dywizja pancerna zmasakrowała trzy dywizje, w tym jedną pancerną węgierską, będąc otoczona, i jedzie dalej. Siła mas assaultu w kociołku. Rozumiesz? Rozumiesz? Tego Budapesztu nawet nie muszę utrzymywać, bo jeżeli to mi nie striggerowało White Peace'a z Węgrami, to walić. Hmm, zrób tak, zrób tak. No, panie Niemcy, coraz bliżej, coraz bliżej do kotła. Tam już Tuchaczewski, znaczy Trocki tam puszuje na autopuszu. Wieź tędy. Teraz najważniejsze jest domknięcie tego. Jezus. O kurde, znowu mi ta pancera. Ta pancerna jedzie! Jedzie ta pan... O kurde, fuck. To trochę już przesadzamy. Wycofaj się. Troszeczkę zaczynamy przesadzać. Jesteśmy tak blisko zrobienia tak na, si na siłę naciąganego kotła. To są najlepsze. Takie niespodziewane kociołki, naj, naj, najsmaczniejsze. Wycofaj się tu za rzekę. To strasznie dużo ich przez góry musisz tu przejść. Piechota to do, dopchnie, nie? Chyba? Tak, wiem, spoko. Eee, kawalerię Konsai? Zatrzymaj tych Niemców. Okej. Bot wyczuł kocioł. Specjalista od kotłów. <laughs> Przepchnąłeś tutaj te, tego, tego, tak, to, to weź, wiedź te góry. Weź to zatrzymaj. Może powinienem dosyłać, ale mnie wkurza, że ta, ta zmechrzek tu stoi. Dobra, jedź teraz tędy w sumie. Mhm. Wejdź tutaj. Wejdź tędy. Trzymaj ten czołg. Trzymasz? Trzymaj, nie puszczaj. Rzuć więcej dywizji. Okej, najsik. E, o, więcej jugosławiańskich partyzantów. Fajnie. Bardzo fajnie. Cyk, cyk. Najsik. Yy... Okej, wy na razie trzymajcie te Węgry, tak po prostu. Tak po prostu trzymajcie. Jedziesz? Jedziesz. O, wjedź tu. Jedź tu. Kilka prowincji będzie. I przy okazji Rumunia skapituje, bo są klucze. Cincinnati mamy? Chyba mamy. Przejdź tędy. Będziemy na, w kilku etapach kąsać ten kocioł. To będzie o, o kocioł kilkuetapowy. Dobra, przepchnięte. Weź tego lighta, znaczy tego heavy, tego czołga. Dasz radę, czy nie? Broniąc, atakując w kotle. Zrób tak, masz dużo sprzętu, to nie wypalisz. Nie wyparuje mi znowu dywizja. Weź tych Węgrów. Weź tych Niemców. Jedź tu. Nie, zatrzymaj ich. Jest ważniejsze, żeby to przeciąć.
Czekaj, czy to się nie zrobił sam kocioł? Mm. Nie, ale linia frontu dostała... To zwariowała. Ale wyciągnęliśmy teraz tą pancerną i teraz jedyne co trzeba zrobić, to trzeba tu przejść. Dwie prowincje nas dzielą od sukcesu. E, pancerna się sama otoczyła. Nie, to jest przejście? Nie, nie ma przejścia, bo się nasza linia frontu zazębia. No i bardzo dobrze. Tuchaczewski, wiem, że cię nosi, nie puszuj, nie puszuj, bo ja chcę domknąć tę dywizję. Chcę zobaczyć, ile Niemcy mają strat. pięć milionów, oni dziewięć milionów. Spokojnie dziesięć milionów im wbijemy, nawet przebijemy, powinniśmy przebić te dziesięć milionów. Um... Dobra, wy tędy lecicie, to jest wyborne. Już to przebiliście, tak? Tak. Leć tędy na południe, ty możesz przejść tutaj. Pomóż im z tej strony, ta górska też może tu pomóc. Ta pancerna na razie niech ich nawet trzyma. To trzeba dobrze domknąć, żeby to się dobrze domknęło. Ty dobrze jakbyś tu wjechał. Pomóż im z tym, ty się nie patrz, też im pomóż. Tą pancerną trzeba zlikwidować, bo może być smutna. O, tu cyk, tu cyk. Panaty. Leć na południe. No, no, no. Dacie radę, towarzysze? Dacie radę, towarzysze? Dacie radę? Pojedyncze prowincje i będzie kocioł. Znowu mi pancerną odcięli. No patrzcie, jak się udzieli. To jest dziesiąta pancerna? Nie, dwudziesta trzecia. A gdzie jest dziesiąta? Pod Lwowem, tak? Kurwa, pokaż się, tu jesteś. A, ty stoisz i nic nie robisz. No, typowe. Yy... Jezus, ale burdel. Mhm. Lubię takie rzeczy. Yy, wiedź tędy. Gór... Ej, od, odcięte! Odcięte, tu cyk jest... Mamy! Habemus papamus odciętus kociołkus. Dobrze, dobrze. Teraz to wszystko trzeba kill him. Yy, straty dziewięć dziesięć mieli, tak? dziewięć dziesięć. Zobaczymy ile strat im, jak zniszczymy ten kocioł. O Jezus, jak mi dobrze, rób mi tak jeszcze. Dobra, i pancerna wyciągnięta. Ta pancerna tu zaczynała, nie? Ona pojechała sobie tu, cyk, cyk, zahaczyła Budapeszt i teraz tu pojechała. A, medziki. Dobry medzik to jednak smaczny medzik. Okay. Halo, no to kończcie go. Cyk. Domknij to. Trzym... Zatrzym... Zatrzymaj go. Dobrze. Panowie, urra na Berlin! Za naszą stalineczkę. Keep pushing. Keep pushing. Wszędzie, wszystko. Pushing. Dobrze. Zarąbiście. To jeszcze na siłę to Niemcy mogą wyciągnąć ten kocioł, dlatego jeszcze się staramy. Tutaj tańczymy, świrujemy, kombinujemy. Żeby przypadkiem nie wyciągnęli. Dobra, ta pancerna tu wyparowała, najsik. To będzie soczysty odcinek. Soczysty kociołek. Bardzo soczysty. Mocno jak to widać.
Fajnie. Fajnie. Wycofali się z Norwegii? Nie, Festung Norwegia ważne, musi być. Kolejny D-Day. Już chyba czternasty za, za, za naszej serii. Ale dobrze. Zawsze to gdzieś tam Niemcy coś podesłać muszą. My trzymamy dalej Budapeszt? Nie, odbili Budapeszt, okej. Szybko Węgrów nie spisujemy. Mm, attrition komuś mocne weszło. Hmm. Hmm, attrition komuś... O, bagna. Bagna Białorusi. To nasze bagno, bandyci. Dobra, pierwszowojenne tanki, dawaj. Mhm. Tyk. Eee, dwieście trzysta dywizji. Znaczy to nie są tylko niemieckie, zobaczymy, ile dywizji mu łącznie wyparujemy. Część niestety stąd wyciągnął, jak tą linię frontu poszerzaliśmy. Dobra, odciągnąć, bo to jest na jedną kratkę, trzeba to ten zabezpieczyć, żeby zdobycz nam nie uciekła. A ty co robisz? O, o, o! Puść tego! Puść tego przodem. U, ale szczelił. Ale szczelił. Eee, no nie przebijasz nam tego. Dorzuć teraz piechotę do pomocy. No... No, fajne te isy. Fajne te isy. Fajne te isy. Chciałem jeszcze zrobić pojedynek naszych isów siedem z niemieckimi tygryskami. Ale nie wiem, czy oni gdzieś jeszcze mają zdolną dywizję pancerną. Czy się zdolną do walki. Gdzieś? Myślałeś, że zapomnieliśmy o tobie? Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. O! Właśnie, a propos dywizji pancernych. Gdzieś. Rakiety artylerii. No to akurat niepotrzebne. O! Hortiego usunęli. No jest jakiś spaczeniec węgierski. Eee, Advance Artillery? Je. Je. Tuchaczewskim cały czas nie, pisze, nie puszujemy specjalnie, żeby mi nie spisował Niemiec przed domknięciem kotła, bo to byłoby bardzo nie na miejscu. Okej, to są jakieś lighty śmieszne. Skąd Niemcy tych lightów nabrali, to ja nie wiem. A bo ja im sprzęt dawałem cały, no to tak, faktycznie. No to faktycznie zaczęli robić. Dobra, cyk. Mhm, domknij to. Ależ pięknie to wygląda. Ależ piękny chaos. Egipt skapitulował. Um, Japonia. Niemcy. A! A! Priorytety. O, Vichy Francja wróciła. Dobra, ale domknięcie tego kotła i szturmowanie Berlina w następnym odcinku. Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Czy Polacy dotarli do ziemi obiecanej? Polacy jadą, są gdzieś koło Urgiustanu. Boże, to się normalnie nazywa Xinjiang. Czemu Urguristan? No mniejsza. A, bo to jest puppet, dobra. To Japonia. Y, U S A, ty tam walczysz z... Aha, Pearl Harbor upadło. Typowy Japan, nie? Typowy Japan. Typowy Japan. Dobra, łapę górę, soczysty komentarz do następnego. Cześć!